Siemka, mam tutaj kawkę, którą widzieliście, jak robię. Dostałem ją od firmy Nutri. Jest mega spoko, bo ma ashwagandę, Lion's Mane, jakąś szagę. E, ogólnie to jest taka prozdrowotna, funkcjonalna kawa dla umysłu, wiecie, o co chodzi. Taki superfood bardziej niż kawa. Weźmiemy pierwszego łyka. Bardzo specyficzny smak. Trochę jakbym grzyby jadł. Ale smaczna. Ale mniejsza w to. E, witam w kolejnym vlogu Two Weeks Out. Nie mam za bardzo czasu, bo śpieszę się do pracy. Cardio zrobione, raport zrobiony, jak widzieliście. Na dziesięć godzin do pracy, następnie trening. Zapraszam Was po prostu do mojego całego dnia. Two Weeks Out. Zapraszam.
No i mam owsianeczkę. Zrobioną już wczoraj. Mam tutaj pięćdziesiąt gramów płatków owsianych, piętnaście węgli z jabłka, cynamon, aromat i pięćdziesiąt gramów białka. Dark Cookies z Biotechu. Mega polecam, spoko. Posiłek numer dwa, kurczak z ryżem, pięćdziesiąt gramów ryżu, sto osiemdziesiąt gramów piersi z kurczaka i warzywka. Posiłek numer trzy, taki sam jak numer dwa. Posiłek przedtreningowy numer cztery, kleik, owoce, jabłko, maliny i whey drip. I właśnie dostałem dzisiaj odpowiedź na raport. No i tego kleiku z owocami już nie będzie, bo będzie sam kleik. To leci na górę. A, jakby ktoś pytał, smak Oreo z Dymatize i dziesięć gramów oleju M C T. A tu mamy pięćdziesiąt kleiku i piętnaście węgli z owoców. Tak wygląda gotowy posiłek, ile to szamać. Ale najpierw wyliżę jeszcze ten pojemnik po białku.
Dobra, ćwiczenie drugie, normalnie mam T-bar row, ale zamieniłem sobie na wiosłowanie wyciągu dolnego z wąskim chwytem. Dlaczego tak? Jakoś ten T-bar mi nie siedzi, to po pierwsze, a po drugie a, nie mam szczerze ochoty tego robić. A, więc wolę się skupić na dopięciu i zrobić poprawnie, ładnie a, cable rowa. Dobra, lecę z rozgrzewkowymi seriami. Zaraz zobaczycie serie główne. Dobra, drugie ćwiczenie zrobione. Teraz przyciąganie jednorącz siedząc. A ogólnie to objętości nie mam dużej na tym treningu. Także zlatuję szybko ten trening, a, ale mam jeszcze dzisiaj brzuch i chcę chwilę popozować.
No i siemanko, przeteleportowaliśmy się do domu, a w sumie do mieszkania i mamy posiłek potreningowy. Posiłek prezentuje się tak. Mamy tutaj sto dwadzieścia gramów ryżu basmati, dwieście dwadzieścia gramów piersi z kurczaka, około sto pięćdziesiąt gramów brokułów, e, sosy z K F D, sos piri piri z Lidla, na ryż jest, e, polany, no i sól i oczywiście przyprawa, największy gołcik na świecie, Pieprz ziołowy. <laughs> Nie, ale naprawdę lubię ten pieprz ziołowy, jest po prostu idealny do kurczaka, do łososia, do wszystkiego, do warzyw, naprawdę. Trening nawet udany, e, popozowałem trochę, nie nagrywałem wam, bo e, możecie zobaczyć moją formę na Instagramie oraz rolkę, która pewnie już jest na Instagramie, także zapraszam na I G, tutaj macie nazwę. Zapraszam również na Kika, gdzie co weekend robię, a przynajmniej staram się robić live'y z gierek. A ja się zabieram za posiłek potreningowy, bo mega mnie już się. Yo. No i mamy posiłek ostatni. Lody z dwudziestu gramów białka oraz napoju migdałowego. Do tego masło migdałowe dziesięć gramów na wierzch, dziesięć gramów gorzkiej czekolady oraz dwadzieścia gramów białka i zrobiona z tego polewa, która poleci na lody.
No, mam nadzieję, że vlog się podobał. Ja zabieram się za swoje lodziki i za Harry'ego Pottera, którego mam na telewizorze. Zostawcie suba, lajka, komentarz i... I lecimy z kolejnym tygodniem. Zostały dwa tygodnie, dokładnie piętnaście dni od dzisiaj. Jak już to wrzucę, to pewnie jest trzynaście albo dwanaście. Na koniec jeszcze gryz lodów z wami. To jest cudo. To jest naprawdę cudo, nie? Naprawdę polecam wam Ninja Creami, nie? Na razie. Życzę wam wszystkiego naj.